Witajcie kochani na moim kanale. Taka szybka recenzja dzisiaj na temat moich celebryckich zapachów. Nie ma tego jakoś mega dużo, natomiast chciałam się z Wami podzielić moimi uwagami na ich temat. Ja nie jestem jakąś super fanką celebryckich zapachów, natomiast akurat te wyszczególniłam, no i sobie o nich dzisiaj porozmawiamy. Jeżeli jesteście nowi, bardzo Was proszę o zasubskrybowanie właśnie teraz. Ok, i szybciutko przechodzę do pierwszego zapachu. Tutaj mamy Rihanna Rebelle. Mega nieporęczna, ogromna, 100 ml butelka. No i co my tutaj mamy? Jest to zapach, który został wydany w 2012 roku. W swojej głowie posiada truskawkę, imbir i śliwkę. W sercu ma kakao, orchideę i heliotrop, a w bazie kawę, paczulę, bursztyn i piżmo. Jest to taki otulający, słodki zapach, nadający się idealnie właśnie na tę porę roku, czyli zimę. On mi się zawsze kojarzy ze świętami, właśnie przez ten imbir, który jest w tych perfumach najbardziej wybijającą się nutą. Również śliwka i kawa. Także taka fajna kombinacja. Nie uważam, że jest to typowy celebrycki zapach, także naprawdę wart uwagi zapach od Rihanny. Rihanna Rebelle. Ok, przechodzimy szybko do następnego. O tym nie będę jakoś specjalnie dużo mówić, ponieważ na pewno już znacie dobrze tą butelkę. I tutaj mamy Sarah Jessica Parker Lovely. Jest to zapach kwiatowo-drzewny, został wydany w 2005 roku. W głowie ma lawendę, martini, bergamotkę, mandarynkę i drzewo różane. W sercu posiada paczulę, orchideę i narcyz, a w bazie piżmo, nuty drzewne, cedr i białą ambrę. Jest on dla mnie typowo kwiatowym zapachem, naprawdę bardzo płaskim, bardzo słabym. Coś mnie w nim bardzo irytuje i niestety nie mogę go nosić. Pachnie dla mnie trochę takim środkiem czyszczącym. Jak się nim pryskam, to mam wrażenie, jakbym się wypryskała Ludwikiem, płynem do mycia naczyń. Ja nie wiem, dlaczego tak mam. Nie są to perfumy dla mnie. No i lecimy dalej. A następne, taka śmieszna butelka. Tutaj mamy Pharrell Williams Girl. I to jest jedyna propozycja, jaką posiadam w swojej kolekcji perfum, która jest uniseksem, czyli nadaje się i dla kobiet, i dla mężczyzn. Natomiast w moim odczuciu jest to zapach bardziej męski, czyli idący w męską stronę. W swoich nutach posiada biały pieprz, lawendę i neroli, fiołek, irys i staraks. W bazie ma wetywerię, cedr, paczulę i drzewo sandałowe. No i tak, jest on bardzo taki ostry, wyczuwalną nutą tej lawendy. Lawenda i cedr i wetyweria, czyli taka mieszanka jak dla mnie no, tych nut zapachowych bardziej męskich. Dawałam mu szansę wiele razy, natomiast no niestety nie jest to zapach dla mnie. Ja się cieszę, że mam go w swojej kolekcji właśnie ze względu na tą oryginalną, śmieszną taką butelkę. I tu jest Pharrell Williams Girl.
No i szybciutko przechodzę dalej, a dalej mamy również Sarah Jessica Parker, tym razem zapach nazywa się Covet, taki kwiatuszek na górze. Jest on klasyfikowany jako kwiatowo-aromatyczny, został wydany w 2007 roku. W głowie posiada lawendę, cytrynę, ciemną czekoladę i liść pelargonii. W sercu konwalia, magnolia i wiciokrzew, a w bazie drzewo kaszmirowe, piżmo, wetyweria i bursztyn. Był czas, kiedy naprawdę strasznie lubiłam, widzicie, jakie duże zużycie. Natomiast później już mi się znudziły, ja już od roku ich nie używam, natomiast uważam, że bardzo dobra propozycja, nie powiedziałabym nigdy, że jest to zapach celebrycki, właśnie chyba przez tą ciemną czekoladę. Sprawia, że mają taką troszkę głębię te perfumy. Czuć zdecydowanie cytrynę i czuć lawendę, czyli jeżeli nie jesteście fanami tych nut zapachowych, on Wam nie przypadnie do gustu, bo dla mnie to jest właśnie taka mieszanka lawenda, cytryna, bursztyn, no i ta ciemna czekolada. I to jest Covet od Jessica Parker. I lecimy szybko dalej. Tutaj mamy Katy Perry INDI. No i to jest mój nowy zakup. Zakupiłam te perfumy dzięki Anecznik. Pozdrawiam Cię serdecznie. A to przez to, że wspomniała, że one pachną jak ogórki kiszone. No więc ja nie mogłam przejść obojętnie i postanowiłam, że muszę wypróbować, no bo to jest jakiś ewenement, <laughs> o co chodzi z tym ogórkiem. No i zgadnijcie, przyszły wczoraj, otwieram, pryskam, a tu co? No po prostu mega ogór kiszony i koperek. Co za mieszanka. Nie mogłam uwierzyć, że coś takiego w ogóle się dzieje, ponieważ one w składzie nie mają żadnego koperku. Już Wam mówię, co mają w swoim składzie. Jest to zapach klasyfikowany jako kwiatowo-drzewny, wydany w 2017 roku. W swojej głowie ma śliwkę, białą herbatę i bergamotkę. W sercu biały cedr, konwalię i cyklamen, a w bazie piżmo białe, piżmo, czarne piżmo, egipskie piżmo, fasolka tonka i bursztyn. Czyli mega doza tego piżma. No więc tak, ja się wypryskałam nimi wczoraj i postanowiłam, że dam im szansę. No i rzeczywiście, pierwsza ta faza, ogór kiszony jak nic. Dałam powąchać mojemu mężowi, on również stwierdził, że ogórek kiszony, no i ten koperek. Skąd ten koperek tutaj? Strasznie mocna nuta. Natomiast one się zmieniają i później wychodzi ten kokos na jaw, kokos i piżmo i one właśnie przez to stają się kremowe. Również nie nazwałabym tych perfum typowo celebryckim zapachem, ponieważ nie jest to jakiś tam ulepiak świeżutki, owocowy czy coś pod ten deseń. Jest rzeczywiście głębszym zapachem. Całkiem ciekawa propozycja. Ja się cieszę, że mam go w swojej kolekcji właśnie przez tą piękną buteleczkę. Także dzięki Anecznik. Naprawdę mega doznanie, jeśli chodzi o tego ogóra. Dobra, i to jest INDI od Katy Perry. No i lecimy dalej. A kolejnym zapachem tutaj mamy taka piękna butelka.
To jest Shakira Wild Elixir. Jest to zapach klasyfikowany jako orientalno-kwiatowy. Został wydany w 2013 roku. W swoim składzie ma brzoskwinie, drzewo sandałowe, paczule, czarną porzeczkę, cedr, kwiat pomarańczy i róże. Naprawdę, kochani, to są bardzo ładne perfumy. Ja bym w życiu, to jest tak naprawdę woda toaletowa, ale bardzo dobra projekcja i trwałość. W życiu bym nie powiedziała, że jest to zapach celebrycki, także naprawdę, jeżeli możecie gdzieś znaleźć, wypróbujcie, to jest Shakira Wild Elixir. Naprawdę pięknie skomponowana mieszanka zapachowa. Wybijającą się nutą jest tutaj brzoskwinia i to drzewo sandałowe. Bardzo, bardzo fajna propozycja od Shakiry. No i ostatnim zapachem mamy tutaj Rihannę Red Fleur Love Always. Jest to typowo celebrycki zapach, słodko-owocowy. Został wydany w 2018 roku. W głowie ma śliwkę, czerwone jagody i brzoskwinie. W sercu ma kokos, tuberozę, hibiskus i fiołek, a w bazie wanilię, paczulę, bursztyn i piżmo. Także bardzo owocowo-jagodowy zapach. Jeżeli lubicie Midnight Fantasy od Britney Spears, myślę, że ten zapach również Wam podpasuje. Mega, mega taki ciemno-jagodowy, śliwkowy, bardzo owocowa mieszanka. Taki koktajl owocowy, jak dla mnie. Ja kupiłam te perfumy ze względu na butelkę, bardzo mi się podobała, także polecam. Ok, no i to jest wszystko z moich celebryckich zapachów. Powiedzcie mi, co Wy posiadacie w swojej kolekcji, jeśli chodzi o celebryckie perfumy, co myślicie na ich temat. No i dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!